Siemaneczko ludziska, dzisiaj <clears throat> o kurde, nagrywamy dzisiaj z Pingwin Packa dwójki, drugi odcinek. Jeżeli widzicie, mam spodnie, nazbierałem sobie przedtem skóry. I ogólnie trochę też pozbierałem sobie mięsa. Nie wiem, czy przepaliło już. Przepala się jeszcze. O, przepaliło się mięso. Teraz te mięso znaleźliśmy. Tu jeszcze mamy 7, połowę tu rzucamy. Tam zaczęliśmy kopać. Już wiem, czemu nam nic nie znalazłem, żadnego żelaza ani nic. Już noc idzie? Te, noc. Chwilę poczekam, aż noc zajdzie, pójdziemy spać. Poszukam. A, tu jeszcze coś sprawdzę. Jest, coś tam. Enderpack. To było pack, pack, pack. Tylko idzie taki zrobić. Chyba tylko idzie zrobić ender plecak. Ja bym chciał jakiś normalny, ale nie ma. Mówi się tylko ender pack. Ender plecak z dupy wyjmę. Dobra. O, już jest noc. Dobra. Ja mam pomysła. Co teraz zrobimy? Pierwsze, pójdziemy spać. To kładziemy się. Dalej, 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 dalej. Stworzymy sobie nowy mieczyk. Kilofa. I siekierę. Dobra. Tak, tak, tak. Tak. Raz. Dwa. I trzy. Okej. A stąd co zabieramy? To, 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 to. Świeczki. To, to. To, to, to.
Zabierzemy sobie piecyk. Crafting. Na skrzyni zabieram jeszcze tam. Czy drzwi też zabieram? Dobra, drzwi też zabieram. Już dawno w Minecrafta nie grałem. I ruszamy gdzieś w świat poszukiwać miejsca na chałupę. Poszukam jakiegoś chętnie, najchętniej jakiegoś morza. To jest fajny teren. A dobra, tutaj nie budujemy. Zostawiamy to naturalnie. Nie poszukałem jakiegoś morza, nie takiego morza. Czy to są dwie kratki wody? No to wpadłem. Drzew pełno, drzewek pełno. Uuu, coś tu się pokazuje. Widzę jedną krowę już. Zobaczymy, czy pójdzie backpack zrobić, jak nazbieram ze skóry. A tylko jedna jest. Gin. Ale nie da skóry. A ja chcę skórę. Ile mamy skórę? Dwie. Wow. Szpan normalnie na skórę. W powietrzu zabiliśmy. Normalnie taki hardtik, że w powietrzu zabiliśmy. Tu mam pełno świnek. Nie, czy tu sobie zamieszkać. Kury są, świnki są. Kwiatki są. Trawa jest. Woda jest. Tęcza. Nie no, tęczy nie ma. Coś mi tu nie pasuje. Dobra, już mogę wejść. Ale tu wpadłem. Ej, idziemy dalej. Jeżeli gdzieś widzicie jaskinię, do której nie szedłem, napiszcie w komentarzu, gdzie ona była za mną, czy przede mną, czy gdzieś obok mnie. To spróbuję się cofnąć i jej poszukać. Mądry jestem, mięsa nie wziąłem. Jezu, o ho, ho, widzę tu bogato. Ale wejdziemy do góry na górę, zobaczymy, co tam jest. <clears throat> I wtedy można tu się rozbudować w tej skale. W skale albo u góry na tym tym. O, tu są ładne widoki, to jest trochę od naszego domku. Nie, nie podoba mi się, bo ta góra idzie dalej, się ciągnie. Chciałbym, żeby to był taki spod wielki. Dobra, to lecimy dalej. What the fuck? Ja to ścinam.
Do tego dużo drzewa wypadnie i nasionka nie. A jabłuszko też mogło wypaść. Tu jeszcze pełno sadzonek. Nie. Widzę węgiel. Przyda się. Tu pełno świnek jest. Też się przydadzą. Żebym się przestraszył. <coughs> Kurde, kaszel już dostaję. Nie podoba mi się tu zbytnio. Dzisiejszy odcinek będzie z poszukiwania miejsca na dom. Na jakąś szopę gremlinów. Nie. Uuu! Ja się tutaj domawiam na parę nocy. O, zamieszkamy na drzewie. Zamieszkamy sobie tą noc na drzewie. Bym się to drzewo tak zrobić, żeby nie ściął. Tam widzę jaskinię, a jak ja widzę jaskinię, to ja muszę gdzieś się zadomowić. Tu będzie dobrze. Trochę pościnamy te liście. Niektóre już same znikają. Miodowo. Tu sobie postawimy to. Tu by się przydała... Crafting jest. Tu by się przydała skrzynka wtedy. To sobie czasie tu... Nie, bo tego już nie znajdę. To ścinamy, to wsadzimy sobie tu. Tu sobie zrobimy skrzyneczkę. Skrzynka, skrzynka, skrzynka. Jedna starczy jak na razie. Tak. Tutaj piecyk. Do skrzynki powsadzamy te rzeczy, których nie chcemy stracić. Czyli to, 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 to. To będzie trzeba zabrać. Połowę tego zabiorę. Tego nie zabieram. Dobra. Teraz to sobie tu poprzekładamy. Dobra, można. Aha, jeszcze tu pochodnie trzeba postawić.
No jak będzie chciał nas przyjść do nas odwiedzić, to zapraszam bardzo. Mieczyk w rękę i go nie ma. Teraz gdzieś robię waypointy. Nie, to jest mapa. O. Jaskinie. To tu zrobimy nie różowe. O, żółty. Ładna jaskinia. Widzisz węgiel, pełno węgla. Żelazo! Pierwsze żelazo! Drugie żelazo. Trzeba kopać żelazo, kopać dużo, żeby było. Ale ja mądry jestem. Że jak ja dednę, to tu w ogóle nie... Wszystko zabiję. Ja jeszcze muszę na chwilę wyjść z jaskini. Świnka, idziesz ze mną? Dobra, nie zabijam ją, bo jestem... Jeszcze nie gryzie. Idziemy do naszego szałasu. No i wygląda fajnie to drzewo. Już się tu nie zadomowię. Prawie spadłem. Węgla nie ma? Jest węgiel. Węgiel, węgiel. Łóżko, które postawimy tutaj. Ej. A ja chcę tylko spawna sobie ustawić. Dobra, nie, to nie. Widzę zombiaka. A skąd on się wziął? Świniaka zabija. To idziemy. Domek 300 coś metrów. Wow. Czy kratek. Ten odcinek będzie podzielony na dwie części, bo tu znaleźliśmy jaskinię, a po prostu ten odcinek będzie za długi na jedną część. Nie wrzucę go chyba przez tydzień wtedy, bym go nie wrzucił. Tam coś widziałem. Oj, tam coś widziałem. Czuję węgiel? A tam już jest ciemno. No to jest ślepy zaułek. Działa to? Nie działa. A miało działać. <gasps> Widzę creepera. Już się nie cieszę. On jeszcze też widzi. Chyba. Chce się zaprzyjaźnić? No i musiał rzucnąć. No musiał. Dobra, schodzimy niżej. Jest tam coś ciekawego? Jest ktoś tu?
Tu ktoś jest? To jest ktoś tu? Ło. Dobra, to zbieramy żelazo. Chyba nic nie zabije od tyłu. Dobra. Szczerze, to już będzie koniec tego odcinka. Tylko tu sobie gdzieś się zakupię, żeby mnie nie zabili. No, tu kobel, kobel, kobel. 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 Kobel, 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 kobel. Kobel, kobel. Ej, coś mi to nie pasuje. Ej, ten Christian tak wydupił? Dobra. Jesteśmy. Dobra, no to będzie na wszystko dzisiaj w tym odcinku. Chyba nas tu nic nie zabija, chociaż wam. Dobra, zabezpieczymy się. Przyda się tak z góry się zabezpieczyć. O. To idzie na wszystko w tym odcinku. Jestem sprzedawca Janek. <laughs> Nie no. Z wami się był DzikiGaming. Także siemaneczko do kolejnego odcinka. Na razie. To cześć.